Katastrofa budowlana. Zawaliło się i co dalej? To jest podcast Spółka Budowlana, a ja nazywam się Ewa Miszczyk-Wróbel i jestem radcą prawnym. Specjalizuję się w prawie budowlanym, handlowym i prawie pracy. Na co dzień wspieram swoim doświadczeniem firmy z branży deweloperskiej. Lubię proces kreacji i lubię zmianę. Lubię inwestycje realizowane z pomysłem, lubię także dobrze zaprojektowane miasta. I zapach mokrego tynku też lubię. Odkąd pamiętam, zawsze tak było. Od zawsze najwięcej pasji miałam do tej właśnie branży i z wielkim entuzjazmem biorę udział w takich projektach. Moja kancelaria ma siedzibę w Krakowie, ale wspieram spółki budowlane w całej Polsce. Prowadzę też blog Spółka Budowlana, do lektury którego gorąco Cię zachęcam. Dzielę się tam swoimi doświadczeniami, licząc, że zabierzesz głos w dyskusji nad sposobami na sukces w budowlance. Zapraszam Cię do posłuchania kolejnego odcinka podcastu. Katastrofa budowlana. Zawaliło się i co dalej? Katastrofy budowlane nie zdarzają się często, całe szczęście. Zwykle są to takie wydarzenia, których nie sposób nie zauważyć. Obiekty budowlane, zarówno te nowe, jak i stare, potrafią runąć nagle i z hukiem, doprowadzając tym samym wykonawców czy też właścicieli do stanów zawałowych. Co wtedy robić? Spójrzmy, jak wygląda definicja katastrofy budowlanej. Zgodnie z artykułem siedemdziesiąt trzy ustawy o prawie budowlanym, katastrofą budowlaną jest niezamierzone, gwałtowne zniszczenie obiektu budowlanego lub jego części, a także konstrukcyjnych elementów rusztowań, elementów urządzeń formujących, ścianek szczelnych i obudowy wykopów. Przepis ten wskazuje również, co katastrofą budowlaną nie jest. Mianowicie nie jest nią ani uszkodzenie elementów wbudowanego w obiekt budowlany, nadającego się do naprawy lub wymiany, ani też uszkodzenie lub zniszczenie urządzeń budowlanych związanych z budynkami. Także awaria instalacji w obiekcie budowlanym nie stanowi katastrofy budowlanej. I całe szczęście chyba. Obowiązki właściciela, zarządcy lub użytkownika. Kiedy już wystąpi zdarzenie spełniające definicję katastrofy budowlanej, na właścicielu, zarządcy lub użytkowniku budynku spoczywają liczne obowiązki. I należy o nich pamiętać nawet w wielkim stresie. Ich niedopełnienie stanowi bowiem wykroczenie zagrożone karą aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny. Mówi o tym artykuł dziewięćdziesiąt dwa ustęp jeden punkt jeden prawa budowlanego.
Do obowiązków tych należą zorganizowanie doraźnej pomocy poszkodowanym i przeciwdziałanie rozszerzaniu się skutków katastrofy, zabezpieczenie miejsca katastrofy przed zmianami uniemożliwiającymi prowadzenie postępowania wyjaśniającego w sprawie przyczyn katastrofy budowlanej, niezwłoczne zawiadomienie o katastrofie budowlanej właściwego organu nadzoru budowlanego, niezwłoczne zawiadomienie o katastrofie budowlanej właściwego miejscowo prokuratora i policji, niezwłoczne zawiadomienie o katastrofie budowlanej innych organów lub jednostek organizacyjnych zainteresowanych przyczynami lub skutkami katastrofy z tak zwanej mocy przepisów szczególnych. Warto w tym miejscu podkreślić, że wymieniony na początku obowiązek zabezpieczenia miejsca katastrofy przed zmianami uniemożliwiającymi prowadzenie postępowania wyjaśniającego nie dotyczy oczywiście tych przypadków, w których konieczne jest podjęcie czynności mających na celu ratowanie życia lub zabezpieczenie przed rozszerzaniem się skutków katastrofy. W takim przypadku trzeba działać szybko, nie myśleć o formalnościach, tylko ratować poszkodowanych i minimalizować skutki katastrofy budowlanej. Czym jest postępowanie wyjaśniające? Przedmiotem postępowania wyjaśniającego jest ustalenie przyczyn wystąpienia katastrofy budowlanej. Postępowanie to wszczyna właściwy organ nadzoru budowlanego po uzyskaniu informacji o wystąpieniu zdarzenia. Organem tym co do zasady jest Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, jak stanowi artykuł osiemdziesiąt trzy ustęp jeden Prawa budowlanego. Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego będzie natomiast właściwy w ściśle określonych sprawach. Mianowicie będą to postępowania wyjaśniające przyczyny katastrofy, która wystąpiła w następujących użytkowanych obiektach budowlanych. Ja je tu pokrótce wymienię, natomiast całą listę znajdziecie na blogu. Chodzi o obiekty budowlane usytuowane na terenie pasa technicznego portów, przystani morskich oraz morskich wód wewnętrznych, obiektów hydrotechnicznych, piętrzących, upustowych, regulacyjnych i innych podobnych, dróg publicznych krajowych i wojewódzkich, obiektów usytuowanych na tak zwanym obszarze kolejowym oraz obiektów lotnisk cywilnych. Komisja. Właściwy organ nadzoru budowlanego po otrzymaniu zawiadomienia o wystąpieniu katastrofy budowlanej powinien niezwłocznie powołać tak zwaną komisję w celu ustalenia przyczyn i okoliczności katastrofy oraz zakresu czynności niezbędnych do likwidacji skutków. Jednocześnie organ ten powinien niezwłocznie zawiadomić o katastrofie budowlanej właściwy organ nadzoru budowlanego wyższego stopnia oraz głównego inspektora nadzoru budowlanego. Jak widać, w takim przypadku nic nie będzie mogło przejść tak zwanym boczkiem boczkiem, bo o katastrofie budowlanej dowiedzą się od razu wszyscy święci. Ale może to i dobrze.
W skład komisji wchodzą następujące osoby. Przedstawiciel organu prowadzącego postępowanie wyjaśniające jako przewodniczący, przedstawiciele innych zainteresowanych lub właściwych rzeczowo organów administracji rządowej, przedstawiciele samorządu terytorialnego, a także w razie potrzeby rzeczoznawca budowlany lub inne osoby posiadające wymagane kwalifikacje zawodowe. Do udziału w komisji mogą być także wezwane inne osoby, jeśli zajdzie taka konieczność. Mogą to być inwestor, właściciel lub zarządca oraz użytkownik obiektu budowlanego, projektant, przedstawiciel wykonawcy i producenta lub importera wyrobów budowlanych, a także osoby odpowiedzialne za nadzór nad wykonywanymi robotami budowlanymi. Ich obecność powinna się przyczynić do wyjaśnienia przyczyn katastrofy oraz okoliczności jej powstania. Zabezpieczenie miejsca katastrofy. Jednocześnie organ może nakazać właścicielowi czy też zarządcy zabezpieczenie miejsca katastrofy oraz samego obiektu budowlanego, który uległ katastrofie, uporządkowanie terenu lub wykonanie innych niezbędnych czynności, w tym także robót budowlanych. Rozstrzygnięcie to zapada w formie decyzji, która podlega natychmiastowemu wykonaniu i może być ogłoszona nawet ustnie. W przypadku niewykonania lub nadmiernej zwłoki w wykonaniu tej decyzji, właściwy organ nadzoru budowlanego zapewnia jej wykonanie na koszt i ryzyko zobowiązanego. Ekspertyza. Katastrofa budowlana to nie tylko koszty związane z naprawą obiektu. To także koszty samego postępowania wyjaśniającego. Organ nadzoru budowlanego prowadzący postępowanie wyjaśniające może bowiem zlecić na koszt właściciela lub zarządcy obiektu budowlanego sporządzenie ekspertyzy. Mówi o tym artykuł siedemdziesiąty ósmy ustęp dwa Prawa budowlanego. Uprawnienie takie przysługuje mu jednak jedynie wówczas, gdy jest to niezbędne do ustalenia przyczyn katastrofy lub wydania decyzji określającej zakres i termin wykonania niezbędnych robót. Powyższe oznacza, iż ekspertyza na koszt właściciela czy też zarządcy obiektu jest dopuszczalna jedynie wówczas, gdy ani organ prowadzący postępowanie wyjaśniające, ani powołana przez ten organ komisja nie posiadają wiedzy niezbędnej w przedmiocie poczynienia uzgodnień, o których mowa w przywołanym powyżej artykule siedemdziesiąt osiem ustęp dwa Prawa budowlanego. Rozstrzygnięcie organu prowadzącego postępowanie wyjaśniające. Powołana przez organ nadzoru budowlanego komisja niezwłocznie po zakończeniu swoich prac powinna wydać decyzję określającą zakres i termin wykonania niezbędnych robót w celu uporządkowania terenu katastrofy budowlanej i zabezpieczenia obiektu do czasu wykonania właściwych robót doprowadzających obiekt do stanu właściwego.
Decyzja ta jest skierowana do właściciela czy też zarządcy obiektu budowlanego, a zatem ten podmiot jest odpowiedzialny za podjęcie niezbędnych działań niezbędnych do usunięcia skutków katastrofy. Niedopełnienie wskazanych powyżej obowiązków stanowi, podobnie jak niedopełnienie obowiązków określonych we wspomnianym wcześniej artykule siedemdziesiąt pięć prawa budowlanego, wykroczenie zagrożone karą aresztu, ograniczenia wolności albo karą grzywny. Na dzisiaj to tyle i jeśli chodzi o katastrofę budowlaną. I niech moc będzie z Wami, to znaczy oby jak najmniej katastrof. To tyle na dziś, co dla Ciebie przygotowałam. Zapraszam Cię do odwiedzin mojego bloga Spółka Budowlana, który łatwo znajdziesz pod adresem w w w kropka spółka budowlana kropka p l. Pamiętaj, bez polskich znaków. Zachęcam się również do podzielenia się podcastem ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych i w każdy inny sposób. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do następnego odcinka. Mówiła Ewa Miszczyk-Wróbel, radca prawny.